Wyobraź sobie jabłko. Jakiego koloru jabłko pojawiło ci się w twoim umyśle? Czerwone czy zielone? Czy to jest przypadek? Nie. Kto pokolorował to jabłko? Jeśli pojawiło ci się w umyśle czerwone jabłko, to kto to zrobił? Ty? Nie, bo to zadziało się zbyt szybko. To twoja podświadomość wybrała akurat czerwone jabłko. A dlaczego? Dlatego, że brakuje ci żelaza. I nasza podświadomość domaga się tego, co czerwone, ponieważ tam jest dużo żelaza. Intuicyjnie wybieramy czerwone mięso, czerwone wino. Mamy chęć na to, mamy chęć na czerwone owoce. A jeśli nam brakuje wapnia, to wybieramy kolor biały, jemy twaróg, śmietanę, chce nam się twarogu i śmietany intuicyjnie. Siarczany to kolor żółty, natri, sod to zielone jabłko. Tak działa nasza podświadomość. Dokładnie wie, czego potrzebujemy. To wspaniały mechanizm, który mamy wbudowany w nasz umysł i intuicja, której powinniśmy się nauczyć słuchać. Jeśli się skaleczymy, to, do, to organizm dokładnie wie, co trzeba zrobić, jak zatamować krew. Pojawia się strup po kilku dniach, tygodniach, nie ma już śladu po jakiejś ranie. I podobnie jeśli chodzi o nasze zdrowie. Powinniśmy się nauczyć słuchać, co podpowiada nasz organizm poprzez naszą podświadomość i intuicję.